Siemanko, cześć, dzień dobry. Godzina siódma rano i dzisiaj w tym filmiku chciałem wam pokazać, jak wygląda nasz klasyczny czwartkowy endur. Z Sebastianem spotkaliśmy się o szóstej rano w Krakowie, więc trzeba oczywiście było wcześniej wstać. Pobudka była tam chwilę przed, chwilę przed piątą.
Przed piątą.
Klasycznie robimy sobie e, dużo jedzenia, bo wiadomo, dużo energii potrzeba podczas takiego długiego dnia. Co dzisiaj serwujesz dzisiaj na obiad?
Dzisiaj ryż z mięskiem i do tego buraczki.
Okej, no dobrze. Ja mam różne też rzeczy do jedzenia. Co chcę powiedzieć, no wiadomo, nie jest łatwo tak wstać rano, zwłaszcza że za oknem brzydka pogoda, w Krakowie dużo smogu, dlatego jedziemy w okolice jakieś, które są wyżej położone i dzisiaj jedziemy z Sebastian no ma Wilcze Ścieżki, tak.
I cześć ścieżki.
Jedziemy na Magurkę e, i będziemy zdawać wam relację, jak wygląda taki typowy czwartkowy endur. Ósma parę minut i zajechaliśmy na Magurkę. Warunki są, no myślę, że będą wymagające. Jest, <laughs> siemanko, sporo śniegu, maszyny gotowe do jeżdżenia, jeszcze nawet nie umyte po ostatniej brzeźnicy, tak dokładnie, ale nieźle. Ubieramy się wodoszczelnie i lecimy. Takie mamy patenty, czyli skrzynka narzędziowa, kawałek tutaj jakiegoś e, takiego pseudo dywanu i to jest dobra opcja. Ty nie zakładasz ochraniaczy na kolana?
Tak, zakładam.
A, potem. Aha, bo masz narzepy, okej.
Na rzepę.
Dobrze, i takie ostatnio buty testujemy. Ja sobie takie kupiłem i Sebastian też sobie kupił. To są Adidasy pięć teny z Gore-Texem. Całkiem nieźle się sprawują w warunkach zimowych. Pokaż, Sebastian, podeszwę, bo to jest to klasyczna, klasyczna podeszwa, taka pięć tenowa i naprawdę dobrze działa na pedałach platformowych.
Podeszwa jest zajebista.
Pedały platformowe od lat, moje ulubione Speca, Boomslangi. Są strasznie drogie, ale kupuję raz i służą wiele, wiele lat. Jak, Sebastian, gotowy?
Tak, jestem gotowy, mogę ruszyć.
Już ósma czterdzieści pięć, a godzinę temu wstało słońce, także mamy godzinne opóźnienie, ale jedziemy. A tutaj jest zbiornik retencyjny w Wilkowicach. Sebastian opowiadał, że jakaś tu jest niezła wtopa, wybudowany za wiele milionów, ale z błędami, więc stoją koparki i mają wszystko tutaj chłopcy przerobić. No i karwimy sobie na turze. Wjeżdżamy na górkę. Jest, czy jest przyjemnie? No tak średnio przyjemnie, ale nie ma co narzekać. O, Panda cztery na cztery daje radę. A tutaj na górze już zrobiło się małe lodowisko, dosyć dużo samochodów jeździ.
I trzeba wypychać.
Czasami trzeba wypychać, bo ciężko złapać trakcję.
Jesteśmy prawie na szczycie Magurki. Odbiliśmy w prawo, jedziemy na Kryśkę, nie, na, na Borówę. Tu jest napisane, że jest to trasa do nart biegowych. My tej trasy do nart biegowych jeszcze tutaj nie widzimy, natomiast <laughs> natomiast na rowerze dzisiaj jest ciężko.
No, można ćwiczyć koordynację.
To jest jeden z tych dni w roku, gdzie fat bike by spisał się lepiej na swoich bardzo grubych oponach. No, mamy dzisiaj temperaturę około zera stopni, więc ten śnieg jest taki rozpuszczony i koło się trochę zapada, ale ćwiczymy. Jesteśmy na starcie trasy Borówa i na starcie trasy Jari.
To jest chyba kamiennica.
Śmigamy, śmigamy na dobrze znanych nam maszynach, a tutaj zobaczcie, jak pięknie są poukładane kamyki, naprawdę fajnie to wygląda pod tym drzewem, przyznacie. W takich warunkach uważam, że niskie ciśnienie pomaga, więc ja mam teraz, jak widzicie, zero przecinek dziewięć bara yy, z przodu i równe jeden zero z tyłu. Jak, Sebastian, oceniasz dzisiejsze warunki?
Są bardzo fajne.
Tak im niżej.
Można poćwiczyć koordynację i technikę jazdy po mokrym.
Dokładnie.
Korzenie, wszystko.
A im niżej, tym lepiej, tak. Na, na górze było dużo śniegu.
Im niżej, tym lepiej, mniej, mniej śniegu, ale za to więcej błota. Ale też jest fajnie.
Jest fajniej. Tak jest. Dobrze, zjechaliśmy Borynę. No wiadomo, dojazd do Boryny był trudny, więc chyba już nie będziemy jej powtarzać. Na górze było fajne, czyste powietrze, a tutaj na dole niestety widzicie przede mną tam dom, komin dymi strasznie. Tam za mną też strasznie zadymione, więc niestety tych piecy węglowych jeszcze jest pełno w naszym kraju. I no tutaj powietrze nie jest ciekawe. Porównywalnie złe jak w naszym Krakowie. Godzina dziesiąta pięć, zjechaliśmy na razie tylko jedną trasę, trzydzieści dwa procent baterii zużyte. Ładuję rowerek fast chargerem, tutaj jest przetwornica pięćset tysiąc watów, daje radę. A Sebastian jest poszukiwaczem, bo zgubił nakrętkę od Kaszkora, a nakrętka od Kaszkora ważna rzecz, więc szuka. Z Sebastianem mamy taką koncepcję, żeby w te czwartki wyjeżdżać bardzo wcześnie rano, czyli pobudka super wcześnie, o szóstej rano opuszczamy Kraków po to, żeby e, nie stać w korkach i żeby przyjechać zaraz po wschodzie słońca. Ważna sprawa na takich wyjazdach to jest oczywiście prowiant, więc mamy dzisiaj tutaj sałatki porobione, też jest coś na ciepło, na ciepło będziemy później mieć jedzenie. Tak właśnie wygląda start do boksera w dzisiejszych warunkach.
Jeździmy, jesteśmy drugi raz na górze, na szczycie i zaraz będziemy zjeżdżać. Sebastian jest naszym teamowym królikiem doświadczalnym. Co mam na myśli? U Sebastiana zamontowaliśmy koła oczywiście dwudziestodziewięciocalowe. Jest to najnowsze koło z Treka, wersja Pro trzydzieści i Trek, czy tam Bontrager uważa, że są to najmocniejsze koła, jakiekolwiek testowali z ich kół, ale z kół też innych producentów. I zobaczymy, koła są na dwudziestu ośmiu szprychach, szprychy są cieniowane, dwa milimetry oczywiście u góry, przechodzi w jeden osiem. Szprychy są typu straight pull. Jak na razie koła sprawują się dobrze, jest takie koło z przodu i z tyłu. Oczywiście na wkładkach Kaszkor, więc zobaczymy. Jeżeli te koła yy, przeżyją, nie połamiemy ich, nie pourywamy szprych, to na takich kołach kilku zawodników u nas z teamu będzie startowało. Jak wrażenia na tych kołach, Sebastian?
Nie no, super się jeździ.
A jaka jest różnica między aluminium?
Bardzo. Nie wiem, no mi się wydaje, że lepiej się trzyma to wszystko i lżejszy jest rower w prowadzeniu.
Lżejszy rower, dokładnie. I tak nawet tak jak przypompujemy na tych kołach, to tak od razu szybko nabiera prędkości, czuć,
Tak, jest o wiele szybszy.
czuć sztywność tych kół, więc zobaczymy.
Tak.
Ja na razie mam z tyłu aluminiowe obręcze, z przodu mam włożoną bardzo podobną obręcz, też Bontragera, tylko sprzed kilku lat, poprzedni model, który trochę sprawiał problemy, więc ja jeżdżę na starej wersji, a Sebastian na nowej. Z zewnątrz wyglądają niemal identycznie, także lecimy tego boksera. <clears throat> Sebastian jest spryciarz, bo ma drugą baterię i właśnie teraz wkłada kolejną siedemset, bo z pierwszej baterii zostało mu tylko dwadzieścia procent. Tutaj oczywiście u nas klasyczna kuchnia polowa, wspomnienie wczorajszego dnia, czyli ziemniaczki z wczorajszego obiadu. Do tego łosoś, surówka z kiszonej kapusty, herbatka. Taka ciekawostka, wiecie co, kilka razy wyskoczył mi błąd taki, że jest słaba bateria w Kioksie. Nigdy wcześniej takiego czegoś nie miałem, więc podłączyłem go do U S B. Tam jest jakaś wewnętrzna bateria, nigdy tego nie rozbierałem. Zobaczymy, podładujemy trochę, mam nadzieję, że będzie dobrze, bo się odłączał. Tutaj miałem trochę wody wszędzie, więc prawdopodobnie nie ładował się z tego konektora, który jest tam przy rowerze. Zobaczymy, podładujemy, założymy, wyczyścimy, będziemy jeździć dalej. No dobrze, jesteśmy czwarty raz na górze. Czy jest fajnie? No Sebastian mówi, że jest fajnie. Ja powoli wymiękam w takiej już temperaturze i w takich warunkach. Buty, które miały być nieprzemakalne, powoli zaczynają nam przemakać.
Pogoda jest taka jedna z tych najgorszych, jaka może być, czyli rozpuszczający się śnieg i dodatkowo leci syf jeszcze z nieba. Jedziemy boksera kolejnego, którego teraz? Boksera? Boksera trójkę zjedziemy dwa razy i może basta. Cześć, siemanko, tak wyglądam. Powiem wam, że dawno się tak nie sponiewierałem. Warunki dzisiaj są, e, no lubię warunki złe, ale jak dla mnie to dzisiaj jest po prostu już totalna masakra. Ja już nie jeżdżę. <laughs> Sebastian jeszcze pojechał jeździć, nie może się nacieszyć swoim starym, nowym rowerem, który dostał dużo ciekawych komponentów. Jeśli chodzi o mnie, no to wymiękłem. Bateria też mi się powoli skończyła. Jeździłem dzisiaj na baterii. W White'cie mam założoną baterię pięćset mniejszą, posiłkowałem się tylko i wyłącznie ładowarką. Sebastian miał dwie baterie, więc jeszcze mu prądu trochę zostało i energii, i motywacji, żeby jeszcze pojechać, pojeździć. No cóż, ja sobie robię małą przerwę, czuję, że mój organizm potrzebuje trochę poćwiczyć jogi, trochę pochodzić na basen i odpocząć od roweru. Jest Sebastian, ja już mam dosyć, a ten jeszcze jeździ, jeździ. Seba, jedziemy do domu, deszcz pada, jest błoto, wystarczy.
Dobrze.
Powoli zakończenie sezonu rowerowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Już pierwszego stycznia rozpoczynamy nowy sezon. Sebastian się przebiera i spadamy do Krakowa.